Każda prawdziwa, głęboko przeżyta atmosfera przynosi jakieś wezwanie, jest zachętą do działania. Im bardziej jest wyrazista, jednoznaczna, porywająca, tym większy jest ten jej efekt aktywacyjny. Także doświadczenie Bożej chwały przynosi zachętę, bodziec do działania. Boża chwała to może najgłębszy, najpełniejszy wyraz, czy najpełniejsze imię atmosfer, które przeżywamy. Jak wspominaliśmy, Pan Bóg objawia się poprzez rozmaite sytuacje w sposób dyskretny, czasami właśnie taki bardzo zaskakujący i, i czyni to po to, by nas przemienić, tak, ale także po to, byśmy właśnie mogli pójść do przodu, mogli coś nowego zobaczyć i, i coś nowego uczynić w Jego imię, z Nim. I o tym opowiada Psalm sto czterdziesty dziewiąty. Jest on wezwaniem do chwalenia Boga, ale wezw-, wez-, wezwanie to wplatają się rozmaite perspektywy innych działań, nieraz zaskakujących. W pierwszym rzędzie mamy więc tutaj radość. To akurat wydaje się normalna radość, która nie zaskakuje, bo łączy się z chwaleniem Boga, z doświadczaniem Boga. Alleluja, tak ten psalm się zaczyna, bo jest to jeden z tych ostatnich psalmów zwanych allelujatycznych. Alleluja, śpiewajcie pieśń nową Panu, chwała Jego niech zabrzmi w zgromadzeniu świętych. Niech Izrael się cieszy swoim Stwórcą, niech synowie Syjonu radują się swym Królem. Oto mamy bardzo jednoznaczną, konkretną radość. Radość, która ma miejsce we własnym kręgu narodowym, państwowym. Wśród swoich jest to radość Izraela, radość Syjonu, radość na Syjonie. Zaskakiwać mogą jednak i przejawy i formy takie bardzo ludzkie, bynajmniej niesakralne. I tu właśnie pojawia się imperatyw działania, szeroko zakrojonego, ale i pociągającego. Niech Jego chwalą, niech imię Jego chwalą wśród tańców. Niech grają mu na bębnie i cytrze. To już nie śpiew, lecz coś więcej, taniec i muzyka, zaangażowanie radosne całego ciała, całej osoby. I od razu przychodzi tutaj wyjaśnienie, że jest to wyraz Bożego upodobania, czy mówiąc inaczej, używając języka biblijnego, Bożego błogosławieństwa, wynagradzanie przez Boga pokory i trudów, bo Pan w swoim ludzie ma upodobanie i zdobi pokornych zwycięstwem. Oto ważny komponent Bożej chwały. Z jednej strony człowiek się angażuje, ale też oczywiście jest zaproszony już przez Boga i z drugiej strony Bóg nadal działa, nie, nie kończy się na wszystko na najwielbieniu Jego. To jest cały czas uczestniczenie w dziele stworzenia i może jeszcze bardziej w dziele zbawienia. Ale to nie wszystko. Oto pojawiają się dalsze przejawy czy formy tego radosnego działania Bożego, raczej współdziałania Człowieka, który wielbi Boga z samym Bogiem. I te formy mają miejsce w konkretnych kontekstach, tym razem już niesakralnych. Oto czytamy, śpiewamy. Niech się weselą święci wśród chwały, niech się cieszą na swoich sofach. Niech chwała Boża będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku. Oto obraz zaskakujący: święci zamiast stać w chórze niebiańskim, wznosić ręce, śpiewać, wygodnie leżą na, na sofach, na łożach biesiadnych. Ale zarazem są też mężami walki, miecz obosieczny w ich ręku. Pewne rzeczy są jeszcze nierozstrzygnięte i, i winny być rozstrzygnięte. Oto rzeczywistość uczty i walki. Owszem, wyznawana jest Boża chwała, ale, ale splata się ona z tymi bardzo ludzkimi czynnościami, z radością ucztowania i bojowej mocy. Jest to też doświadczenie militarne, konkretne, doświadczenie także bardzo intensywnych re, relacji ludzkich, przewagi, pomsty, oddawania sprawiedliwości, konfliktu, ale też nadziei na jego rozwiązanie. Jest to działanie na szeroką skalę, nie tylko osobiste, ale i polityczne, narodowo-religijne, bo psalmista dodaje, aby dokonać pomsty wśród pogan i karania pośród narodów, aby królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, by wypełnić na nich pisany wyrok, to jest chwałą wszystkich świętych Jego. Alleluja. Proszę, trzy ostatnie wersety opisują bardzo dokładnie to, co ma się dziać, będzie się działo z wrogami, z wrogami nie, niebanalnymi, z wrogami, którzy na pewno mieli mocną pozycję, a jednak Boża chwała i ten miecz świętych dosięgnie wszystkich, którzy zwrócili się przeciw Bogu i w związku z tym sprawiedliwość zostanie w pełni oddana. Bardzo ta proporcja jest zaskakująca, ale też bardzo znamienna. Boża chwała to nie jest jakieś oderwanie od, od wszystkich spraw świata trudnych, ale to jest ich wypełnienie w Bogu, to jest doświadczenie Bożej sprawiedliwości, owszem, Bożego miłosierdzia, ale też wszystko potem jest tak, jak, jak być powinno i, i czujemy właśnie pełen w tym pokój. I oto ten moment rewanżu, pomsty, tak bardzo ludzki, w pewnym sensie niepasujący do chwały, a jednak ma ważne znaczenie. Ukazuje moc i niezawodność Bożej troski o człowieka. Bóg jest owszem Bogiem chwały, Bogiem, który jest ponad wszystkim, ale, ale znamy Go i doświadczamy Go właśnie w kontekście naszych spraw i te sprawy są dla Niego ważne i nie przestają być ważne. Jego chwała to jest właśnie doświadczenie sprawiedliwości i, i piękna tych naszych spraw, naszego spełniania w tych sprawach. I tutaj dochodzimy do, do, do prawdy o Panu Jezusie, dla którego chwała Ojca jest, była i pozostaje jedynym bodźcem działania. On wychodzi z niej, jest jej objawieniem, ale też jest nią niesiony, jest właśnie wcieleniem Bożego Słowa. I to wszystko dzieje się w bardzo konkretnych ludzkich zdarzeniach, faktach. Jest to doświadczanie zawsze konkretnych, pełnych momentów radości ludzkich, tak jak wesele w Kanie Galilejskiej, tak jak właśnie wspólne jedzenie, biesiadowanie z grzesznikami, z apostołami, z różnymi osobami, ale jest to też doświadczenie walki dramatycznej, ostrej, konfliktów, starć z przeciwnikami, wreszcie też moment miecza. Pan Jezus miecza nie wyciąga, nie przywołuje aniołów, żeby walczyli o niego, ale, ale ten miecz zostaje potem w sposób niezwykły, cudowny, wyciągnięty przez dyskretnie, ale bardzo skutecznie przez, przez Ojca i on przecina więzy śmierci, wyzwala Boga człowieka z ludzkiej, z, oku, z oków ludzkiej niegodziwości. I to jest nasza też nadzieja, nasza rękojma, ten, ten miecz Bożej Sprawiedliwości, miecz, który niosą przez pokolenia rozmaici święci, mocą Bożą, w łagodności, w ufności i w przepowiadaniu słowa, czyniąc tak wiele wspaniałych cudów na ziemi i po prostu oddając Bożą sprawiedliwość stworzeniu i światu.